No dzień dobry wszystkim. Znowuż śliczny poranek. Słoneczko świeci, pokażę jak świeci. Ładnie. Rano jest tak troszeczkę, troszeczkę jest rano chłodno. No tak, no nawet wyłączam wentylator w nocy, bo mi troszeczkę zawiewa. Troszkę jest chłodno, nie wiem, ale jakaś taka temperatura jest, nie wiem, może dwadzieścia cztery, może dwadzieścia pięć stopni z samego rana, także nie jest tak za, za bardzo ciepło. Eee, ja rano wsta-, ja rano wstałem, bo o godzinie ósmej, o ósmej się umówiłem, e, mam odebrać dwie kobitki, mają przyjechać do mnie tutaj. E, także one ten, bo one są pierwszy raz w Kambodży i ten, i troszeczkę im tam jest ciężko, także e, jadę je odebrać i ten, może jak mi się, e, no, chcę dzisiaj, dzisiaj chcę pokazać w ogóle tą, tą drogę do mnie, jak się dojeżdża z miasta. E, no i jak coś ciekawego oczywiście po drodze się wydarzy, no to, to będę nagrywał, no. <laughs> Chociaż tutaj, tutaj obojętnie gdzie się nie pojedzie, to cały czas jest coś, coś ciekawego, nie? E, także jadę po te kobitki zaraz. E, i ten, jak, jak, jak się zgodzą, to pokazać twarz, to ten, to z nimi chwilę tam pogadam, nie? I, no i w międzyczasie coś tam będę, może dzisiaj, może mi się dzisiaj uda dronem troszkę polatać, chociaż dronem to tak, jak jest taka wysoka temperatura, to jest ciężko, bo on się strasznie grzeje. I już baterie mam popękane i się boję, że, że w każdej chwili może coś się stać, że może to, nie wiem, ta bateria wyskoczyć albo coś i, i będzie po dronie. Tak jak, tak jak jednego utopiłem w rzece. No i tu jeszcze przy okazji pokażę, jak jestem na podwórku. No tu taka sytuacja mi się wydarzyła w kurniku, bo wczoraj, wczoraj ta jedna kura miała jednego kurczaczka, ona siedziała na gnieździe tutaj. Yy, I ten kurczaczek wyskoczył, o to jest ta kura, nie? I ten kurczaczek wyskoczył z klatki i ona, i ona siedziała, nie, on był jeszcze malutki i ona nie ten, nie, no on nie mógł wejść do, do klatki z powrotem i ona siedziała tutaj tak e, na ziemi. I ja wziąłem go, wziąłem go, przełożyłem do tej klatki, gdzie tutaj był ten jeden kurczaczek. Tu są tak te dwie matki od tego, od tego większego kurczaczka, a ten mniejszy kurczaczek, ten, to jest tamta matka. Także jest, jest dzisiaj afera troszeczkę w kurniku, bo, bo one się kłócą, te kury, bo tamta kura jest, to jest taka najstarsza, ona jest tutaj bossem z tych wszystkich i takie troszeczkę awantura i ten, te dwie siedzą na klatce cały czas.
<laughs> Dwie matki, dwie matki do, do jednego kurczaka. No ja ich nie mogę teraz wypuścić, bo, bo ten, no bo może coś się stać, one są po prostu za małe, nie? Tamte, tamte siedem to już są duże, one latają, one są takie sprytne, także im tam się nic nie stanie. No a tutaj oczywiście też Kikuś, on cały czas, cały czas łazi od samego rana za mną. On pewnie czeka na ten, na rybcie, rybcie, tak, kupić, kupić rybcie kotkowi, zjadłby koteczek rybcie, tak. Taką pyszniunią by się schrupało, tak. Karma, bo cały czas tylko karma, tacy ludzie nie dadzą kotu ryby, tak. No dzisiaj jak, dzisiaj jak pancio pojedzie na targ, to mo-, może kupi ten rybkę kotkowi, tak? Taką pyszniunią, tak. Okej. No wczoraj mi powiedziała ta Margarita, że y, autobus przyjedzie koło, y, koło Nowego Mostu. To jest, to jest nowy most tam. Tam jest nowy most. I tak, i ja teraz, i ja teraz e, mam je znaleźć, gdzie one, gdzie one podjadą. Bo tu jest mnóstwo tych takich przystanków, tych e, busowych. I, i ja teraz nie wiem. E, no jestem tutaj teraz na tym głównym skrzyżowaniu. Ruch jest dość sporo, jeszcze jest godzina przed ósmą. Ruch już jest dość spory. No nic, pojadę tam w tamtą stronę, bo tam widzę, tam jest taki jeden, e, tam jest jeden taki, e, taki przystanek jakby autobusowy. Może tam, zobaczymy. Nie, no na pewno je znajdę, bo jak one, e, one wysiądą z autobusu, to e, z tego busika, to, e, to na pewno się odezwą, nie? Na razie, na razie nie dostałem żadnej informacji. Busiki jakieś jeżdżą, przejeżdżają. No nic, pewnie nie będzie wielkiego problemu. <laughs> Chociaż, chociaż tak, ja wiem jak to jest, jak się przyjeżdża pierwszy raz do jakiegoś tam obcego kraju i się gdzieś tam wy, wysiada, to, to, to jest, jest się ta w takim, w takim strachu troszeczkę, nie wiadomo gdzie się ruszyć, ja wiem jak to jest, ale tutaj nie ma problemu, na pewno się zaraz bardzo szybko znajdziemy. No zobaczymy, tutaj jest taki, zaraz nie wiem dokładnie gdzie to jest, o to jest chyba tutaj, tak, bo tutaj jest, e, widzę, że jest bardzo dużo tych, tych, e, no, e, Wiraka Tour Travel, czyli tu być może, być może to jest tutaj, no zobaczymy, nie? No tutaj będę czekał, zobaczymy, może to jest tu. No przyjechał autobusik, właśnie tak, tak wyczułem, że to jest tutaj. E, to jest taki sypialny autobusik.
Tyle, tyle, baga-, tyle bagaży. I tutaj jest Margarita. Margarita pozwoliła mi nagrywać, tak? Na YouTube.
No tak, ale tak, beze mnie, bo mój wygląd po tylu godzinach nie jest najciekawszy.
A nie, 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 dobra, okej.
Cześć.
<laughs>
Fajnie, czekamy. Czekamy.
Także, także trafiłem od razu, od razu trafiłem na to miejsce, bo tutaj jest taki, wiesz, taki główny ten, e, no, ten przystanek, bo tu jest mnóstwo naokoło, wiesz.
Aha.
A ten, e, no ale trafiłem, tak na, na, na czuja, wiesz, przyjechałem.
Aha, no ale pierwszy raz.
No, druga turystka, mogę nagrywać? Nie, ale to nie przeszkadza, nie. Ja ten, ja zrobię to na Photoshopie, żeby gdzieś ładnie wyglądało. <laughs> Wyszła taka połamana z tego, z autobusiku. <laughs> To zamiast, to zamiast w takim autobusie sobie relaks, odpoczywać, to, to one przyjeżdżają takie połamane.
Jak stara babula. On, ona była w trumnie, ona była w trumnie, ja byłam u góry.
<laughs> Tutaj słuchaj. <laughs>
Ja byłam na dole, ja spałam Ona w trumnie.
Tu jest, tu jest tyle witaminy D, że zaraz na, jutro już będziecie zdrowiutkie.
Słuchaj, ty jak Kambodżanin, już czarny, czarny, już, już nie masz biało, już nie jesteś białym człowiekiem, proszę.
<laughs> Tak, ona mówi tak, że ja jestem, ja już jest.
Ryszard nie przestał być białym człowiekiem, proszę porównajcie, żeby nie było, że mówię nieprawdę.
<laughs> Tro i, i Kambodżanin, bo tak o, zakurzone, widzisz, bo ja cały czas jeżdżę w kurzu.
Aha.
<laughs> Zamówiłem tuktuka e, tutaj pod tą, e, pod tym, e, pod tym dworcem P K S. E, I w momencie, kiedy zamówiłem, to gościu wyjął telefon i patrzy, a to jest <laughs> to jest to, co ja zamówiłem. Czyli, e, czyli tuk-tuk był w ciągu e, dwóch sekund. <laughs> Bagaże już zapakowane, zaraz jedziemy. One poszły tylko zrobić, one poszły tylko zrobić siku. No musiałem takiego zamówić, bo ten, e, ten, to jest riksza, a e, ten e, taki drugi.
This uh driver. I am driver.
You driver, the best driver in the Kampot, yeah?
Yes, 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 yes.
<laughs> Okay. I'm, uh, I'm order, uh, I'm uh, order on the pass up. To is maybe two seconds. You take a uh, mobile, yeah? The, this order is already. <laughs> two, se two seconds. <laughs> O, już ten. Już, e, już klientki się, już się turystki obudziły. <laughs> Już ten. Welcome to the Kampot. <laughs> No już jesteśmy te, na tej głównej drodze tutaj do, do tego, do mnie, do hoteliku i jadą. No tutaj stąd, tutaj od tego przejazdu kolejowego, od tego przejazdu kolejowego to jest jakieś, ja wiem, może, no już niecałe chyba cztery kilometry, gdzieś tak trzy i pół kilometra, nie? No właśnie teraz zobaczę, sprawdzę, czy ten, e, czy będzie ten, czy będzie wiatr dmuchał, bo jest taki lekki wiaterek i zobaczymy, czy będzie na tym, e, czy będzie słychać. Sprawdzę, bo, bo kolega się mnie pytał, jak ja to robię, że, że nie słychać tego, nie słychać wiatru w kamerze. A ten, e, no bo ja ostatnio jak jeździłem, to tak, no nie, jeździ, jechałem powoli i nie, nie było za bardzo wiatru, a dzisiaj taki lekki wiaterek jest, być może będzie, będzie słychać. Także turystki przyjechały z takimi tobołami wielkimi, z takimi wielkimi tobołami.
Ale się nie nabijaj. Ale wiesz, ile ja krajów robię? To nie tu.
A, ja wiem, wiem, bo ty teraz do, teraz do Indii jeszcze.
Rozumiesz? A to zostawię połowę w, ty, tutaj.
A, e, teraz do, do Indii, tak?
To nie jest tak.
Na, dłu- e, na, na długo?
Potem, nie teraz. No, od dziewiętnastu na dwa miechy.
O, to długo.
Razem.
A w jaki rejon?
E, Rajasthan i Guja, e, Gujarat, a potem na południe.
Rajasthan ja byłem, objechałem cały Rajasthan, no. Polecam ci pojechać do Puszkar.
Akurat w Puszkar nie będę, ale za to będę w takich miejscach, gdzie turyści zaglądają.
<laughs>
I, i nieznanych miejscach.
Ja byłem, słuchaj, Puszkar, jak byłem w Puszkar, to jest e, miasto, w którym nie je się mięsa i nie pije alkoholu.
No to... Ale to mnóstwo jest takich miejsc.
No, w zasadzie w Indiach jest prohibicja, bo te sklepy, te wine shopy, jak ja szukałem na przykład whisky, jak ja szukałem whisky, to nie było to łatwe.
Już nie jest prohibicja, już w tej chwili nie jest. Byłaś bardzo dawno.
No, to były...
Bardzo dawno. Teraz wszędzie alkohol, niestety.
No, no, no.
Prawie wszędzie, no nie we wszystkich stanach.
Normalnie jest, tak?
Tak, coraz więcej.
E,
I to jest...
teraz tak, dziewczyny sobie ten, bo jest akurat trzy teraz domki wolne i dziewczyny sobie wybiorą, e, które, które im będzie pasowało. Jest jeden, bo jeszcze jest jeden gość tam, jakiś Francuz i on jeszcze nie zrobił check-out. E, ma, mają trzy domki do wyboru. Jeden taki duży, e, ten Garden View i Dream House, nie?
Także zaraz zobaczymy.
Czeka, no to nie wiem na co.
Pierwsze wrażenie turystek moich, które tak długo oczekiwałem, jest bardzo dobre. Są zadowolone.
Tak.
<laughs> I akurat wzięły sobie ten domek, bo ten domek, ten jeden jest e, dwuosobowy. Ja zaraz może jeszcze pokażę. E, on jest dwuosobowy, a one takie przyjaciółki, także im tutaj będzie, <laughs> tutaj im będzie, tu im będzie dobrze.
Bez butów, bez butów, bez butów.
Jest jedno takie mniejsze łóżko, ale ono też jest duże i jedno jest takie, takie e, podwójne. Także w razie w nocy, jakby się wystraszyła gekona, to może wskoczyć tutaj do koleżanki, do tego dużego łóżka. No turystki tam muszą się teraz rozgościć. Powiedziały, że się przebiorą, ja im pokażę jeszcze co i jak tutaj w tym. Pokażę im ten, e, gdzie mogą zjeść, a ja teraz muszę jechać e, wodę, bo woda się skończyła. Uuu, przelało się. Przelało się trochę. No ale to nic. Dobra, jadę po wodę.